Dzisiaj jesteśmy w Dobczycach na trasie dotrzymanego słowa. Dzięki ogromnym środkom rządu Prawa i Sprawiedliwości przekazanym przez pana premiera Mateusza Morawieckiego takich tablic z biało-czerwoną flagą w Małopolsce są tysiące. Panie premierze, bardzo dziękujemy za wsparcie małopolskich samorządów z powiatu chrzanowskiego, oświęcimskiego, wadowickiego, suskiego i myślenickiego. Trzeba powiedzieć, że rozwój infrastruktury, nowe drogi, nowe remizy, zakup samochodów dla jednostek straży pożarnej to jest coś, co wyróżnia rząd Prawa i Sprawiedliwości, rząd pana premiera.
A ja mogę powiedzieć, że wielu z tych inwestycji nie byłoby, gdyby nie pan wojewoda Łukasz Kmita, człowiek niezwykle energiczny, dynamiczny, człowiek, który zna każdą gminę w województwie, a Małopolska Zachodnia jest chyba dla niego najważniejszym miejscem na mapie świata. A moim marzeniem rządu i również rządu Prawa i Sprawiedliwości jest to, aby każdy mógł żyć, uczyć się, pracować, zakładać rodzinę tam, gdzie się urodził, tam, gdzie chce. Myślę, że to, w jaki sposób prowadzimy nasze inwestycje w infrastrukturę, ale także w remizy, w szkolenia, różnego rodzaju instytucje, które podnoszą komfort życia mieszkańców, również szkoły, przedszkola, żłobki, świadczy o tym, że w ślad za naszymi marzeniami idą nasze czyny. A tutaj w Małopolsce Zachodniej współpraca z panem wojewodą jest szczególnie owocna. Dziękuję bardzo, Łukaszu, za twoją wspaniałą aktywność.